Cześć wszystkim! Zanim usiądziecie wygodnie i przygotujecie się na małą podróż do świata przyszłości, chcę wam powiedzieć jedno. Za chwilę usłyszycie o czymś, co może zmienić cały świat sztucznej inteligencji, a w efekcie nasze życie, pracę, a nawet codzienne pogaduszki z botami. Kanał Miliony Monet ma dziś dla was prawdziwą perełkę. Przygotowaliśmy coś specjalnego, bo wiecie, kiedy mówimy o A I, zwykłe slajdy i suche fakty to za mało. Trzeba to zrobić na luzie, na wesoło, z humorem i przede wszystkim z pomysłem. No bo wyobraźcie sobie, że sztuczna inteligencja, którą znacie tak, ta, która odpowiada na wasze pytania, pisze teksty, a nawet potrafi robić kawały, nagle dostałaby supermoce. Coś jak z filmu Marvela, tylko bez peleryn i laserów z oczu, chociaż kto wie, może kiedyś i to będzie możliwe. W tym filmie poznacie nową technologię, która pozwala A I nie tylko pamiętać to, czego się nauczyła, ale też samodzielnie się rozwijać, uczyć na błędach i uogólniać wiedzę tak, że zaczyna myśleć bardziej jak człowiek niż komputer. To trochę tak, jakby wasz telefon zaczął nie tylko wykonywać polecenia, ale także rozumiał, co naprawdę chcecie powiedzieć, zanim jeszcze skończycie mówić. Ale nie martwcie się, nie zanudzimy was suchym technicznym bełkotem. Zamiast tego będzie dużo zabawnych porównań, łatwych wyjaśnień i przykładów z życia, bo najlepsza nauka to ta, która bawi i ciekawi. Dowiecie się, dlaczego dzisiejsze A I przypomina trochę Doris Gdzie jest Nemo, co to jest łańcuchowe przetwarzanie i jak A I uczy się gotować swoje własne odpowiedzi krok po kroku. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, czy A I naprawdę potrafi myśleć, uczyć się i rozwijać, to ten film jest właśnie dla Was. Przygotujcie się na fascynującą podróż do świata, gdzie maszyny nie tylko słuchają, ale i rozumieją, pamiętają i czasem nawet same się uczą. Zapnijcie pasy.
Sztuczna inteligencja? Raczej złota rybka w świecie technologii. Wyobraźcie sobie przyjaciela geniusza, który za każdym razem, gdy mrugniecie, zapomina, kim jesteście i o czym rozmawialiście. Tak właśnie działa dzisiejsza A I. Błyskotliwa, ale z pamięcią złotej rybki. Możecie prowadzić z nią fascynujące rozmowy, ale po zamknięciu okna wszystko znika. Każda sesja to czysta karta. A I nie pamięta waszych żartów, planów ani preferencji. To jakby codziennie przedstawiać się na nowo swojemu partnerowi. Dlaczego tak jest? Bo większość modeli A I nie ma trwałej pamięci o naszych interakcjach. Jest genialna tu i teraz, ale nie buduje na wcześniejszych doświadczeniach. Brakuje jej tej ludzkiej cechy uczenia się na błędach i zapamiętywania relacji. Wyobraźcie sobie A I, która pamięta, że nie lubicie kolendry i wasz ulubiony zespół to Queen. To już nie byłoby tylko narzędzie, ale prawdziwy partner. I ta rewolucja właśnie się zaczyna.
Skoro A I ma pamięć złotej rybki, czy można ją ulepszyć? Tak. Przez fine-tuning. To jak intensywny kurs specjalizacyjny dla A I. Bierzemy ogólny model i dokarmiamy go wiedzą z konkretnej dziedziny. Po takim treningu A I staje się ekspertem, na przykład w prawie czy medycynie. Ale jest haczyk. A I zapamiętuje fakty, ale nie zawsze je rozumie. To bardziej wkuwanie niż prawdziwe pojmowanie. Czasem więc, mimo specjalizacji, A I potrafi popełnić absurdalny błąd. Fine-tuning to krok naprzód, ale nie wystarczy. Potrzebujemy A I, która naprawdę rozumie, a nie tylko powtarza. Musimy nauczyć ją samodzielnego myślenia. A I ma jednak asa w rękawie – uczenie w kontekście. W trakcie jednej rozmowy pamięta wszystko, co jej powiecie, dzięki czemu dialog jest płynny i logiczny. To pozwala A I utrzymać wątek, rozwijać pomysły i sprawia wrażenie, jakby naprawdę rozumiała. Ale ta pamięć jest ulotna. Zamknijcie okno czatu i wszystko przepada. To klątwa. A I jest genialna tu i teraz, ale nie pamięta nic na dłużej. Z jednej strony zachwyca nas jej błyskotliwość, z drugiej frustruje brak ciągłości. Marzymy o A I, która uczy się z całego naszego życia, nie tylko z jednej rozmowy. I właśnie do tego dążą dziś naukowcy. Myślę, więc jestem. Poznajcie Chain of Thought. Zamiast podawać odpowiedź od razu, A I rozpisuje swój proces myślowy krok po kroku. To jak pokazywanie wszystkich obliczeń na matematyce. Proste, ale rewolucyjne. Dzięki temu A I popełnia mniej błędów i lepiej rozumie zadania. Rozbija problem na części, analizuje je i wyciąga wnioski jak człowiek. Możemy prześledzić jej tok myślenia i poprawić ewentualne błędy. Chain of Thought sprawia, że A I staje się bardziej przejrzysta i wiarygodna. To już nie czarna skrzynka, ale partner w rozwiązywaniu problemów. Przyszłość A I to nie tylko więcej danych, ale też lepsze, bardziej ludzkie myślenie. To kolejny krok do A I, która naprawdę rozumie. Przyszłość to nie jedna A I, ale cała drużyna agentów, każdy ekspert w swojej dziedzinie. Zamiast jednego modelu od wszystkiego mamy zespół analityk, planista, researcher, pisarz i menedżer, który wszystkim zarządza. Gdy dostają złożone zadanie, dzielą je na części i współpracują, by osiągnąć najlepszy efekt. Każdy agent jest wyspecjalizowany, co daje lepsze rezultaty i większą odporność na błędy. To cyfrowa współpraca na najwyższym poziomie. A I staje się proaktywnym zespołem, nie tylko narzędziem. Takie systemy już powstają i pokazują, jak będzie wyglądać przyszłość pracy z A I. Połączenie zespołowej pracy, lepszej pamięci i uczenia się może zrewolucjonizować nasze życie. Drużyna A I jest gotowa do akcji. Jest przełom.
Augmented Fine-Tuning, czyli wzbogacone dostrajanie. Zamiast tylko wkuwać dane, A I sama analizuje ogromne zbiory informacji, szuka wzorców i generuje przykłady do nauki. To jak dać studentowi całą bibliotekę i kazać samemu wyciągnąć wnioski. A I zaczyna rozumieć, łączyć fakty i budować głębszy model świata. Może uczyć się na podstawie naszych interakcji i zapamiętywać nasze preferencje. To już nie narzędzie, ale partner, który rozwija się razem z nami. Przyszłość A I to rozmowa z mądrym, doświadczonym przyjacielem, który nigdy nie zapomni, kim jesteśmy.
No i proszę bardzo, widzieliście próbkę montażu stworzoną przez A I. Wszystko, co usłyszeliście w tym materiale, to prawda. Serio, jeszcze w tym roku sztuczna inteligencja przejdzie niesamowitą metamorfozę. I to taką, że dzisiejsze modele będą wyglądać przy tym jak kalkulatory z lat dziewięćdziesiątych. Na koniec jeszcze fragment dialogu z narzędzia Notebook od Google'a, czyli A I, która już teraz potrafi uczyć się, rozumieć kontekst i tłumaczyć rzeczy lepiej niż niejeden wykładowca z Politechniki. Jeśli jeszcze nie ogarnęliście, co się właśnie wydarzyło, spokojnie. To dopiero początek, A I wkracza na zupełnie nowy poziom. Całość przygotował dla Was kanał Miliony Monet. Autorowi już nie chciało się tworzyć animowanych, wiecie, ruszających się postaci, a więc wstawił tu grafikę A I. Hech, no cóż, haha. Zapraszam, bo, moi drodzy, idzie szalony czas.
Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Dziś y, zajmiemy się tematem, który wydaje się absolutnie kluczowy dla przyszłości A I, chociaż może nie jest tak głośny medialnie.
Mówisz o pamięci i ciągłym uczeniu się.
Dokładnie. O tym fundamentalnym ograniczeniu obecnych modeli. Słyszymy ciągle o postępach, ale czy prawdziwy przełom nie czai się właśnie tutaj?
Zdecydowanie. O tym mówią badania, o tym szepcze się w kuluarach laboratoriów A I.
No właśnie. Chcemy dzisiaj spróbować zrozumieć, dlaczego to jest tak ważne i co by się stało, gdybyśmy ten problem rozwiązali. Co by to zmieniło?
Okej, to może zacznijmy od tego, jak to teraz wygląda.
Dobra. Mamy w zasadzie dwie główne metody douczania modeli po tym głównym, wielkim treningu. Jest dostrajanie, czyli fine-tuning.
Ym, I jest uczenie się w kontekście, to znaczy podawanie informacji w prompcie.
A tu dochodzimy do czegoś, co mnie osobiście zaskoczyło w badaniach DeepMind. Model, który przez dostrajanie nauczył się, że A równa się B i B równa się C.
E, Często nie potrafi sam z siebie wywnioskować, że A musi równać się C, co jest, no, Dosyć dziwne.
Prawda. A potem temu samemu modelowi dajesz te same informacje, ale w prompcie, jako kontekst.
I nagle wszystko rozumie. Łapie tę zależność A równa się C bez problemu.
I to pokazuje ten y, dylemat, o którym mówisz.
Tak, bo dostrajanie, które niby trwale zmienia model, okazuje się słabe w generalizacji. Ta wiedza jest jakby sztywna.
A uczenie w kontekście?
Świetnie generalizuje, ale jest nietrwałe. Kończy się sesja, model zapomina. No i jest ograniczone tym oknem kontekstowym. Nie da się tam zmieścić wszystkiego.
Czyli wybieramy. Albo coś zapamiętamy na stałe, ale wąsko, albo zrozumiemy szerzej, ale tylko na chwilę.
Dokładnie tak. To fundamentalne ograniczenie.
Co w praktyce oznacza, że taki chat G P T czy inny model, nawet jeśli używamy go miesiącami do tego samego zadania,
To on się fundamentalnie nie staje lepszy. Nie uczy się jak człowiek, który z czasem nabiera doświadczenia, kontekstu, uczy się na błędach.
czyli brak tej zdolności do ciągłego uczenia się, budowania wiedzy na dłuższą metę.
Tak. Jak słusznie zauważył Darkish Patel, to jest bariera. Modele nie poprawiają się w sposób trwały na podstawie interakcji. To hamuje ich potencjał w wielu, wielu zastosowaniach.
Dobra, to odwróćmy sytuację. Wyobraźmy sobie, że ten problem psztryk zostaje rozwiązany. Co wtedy?
Oj, to byłaby rewolucja. Kompletna zmiana gry.
Jakby to wyglądało?
Mielibyśmy A I, które uczy się z każdą rozmową, z każdym zadaniem. Buduje swoją bazę wiedzy, swoją pamięć długoterminową.
Czyli jakby ewoluowała.
Tak. Mogłyby powstawać instancje A I, które się specjalizują, uczą od siebie nawzajem, może nawet w sposób zdecentralizowany. Pomyśl o tym A I copywriterze.
O którym wspominałaś?
Tak. Który nie tylko pisze, ale analizuje dwadzieścia cztery siedem feedback, wyniki, nowe trendy w branży i staje się po prostu coraz lepszy.
Ekspertem. Prawdziwym.
Dokładnie. Poziom adaptacji i kompetencji byłby nieporównywalny z tym, co mamy dzisiaj. To mogłoby błyskawicznie zmienić całe sektory gospodarki.
Skoro to takie ważne, to dlaczego y, wielkie laboratoria A I tak mało o tym mówią publicznie? Boją się pokazać słabość? Czy nie chcą zdradzać, nad czym pracują?
Pewnie i jedno, i drugie. Plus to jest po prostu piekielnie trudny problem techniczny.
Ale prace trwają, prawda? Widzimy jakieś ruchy.
Oczywiście. Mamy na przykład rozwój tej całej inżynierii kontekstu, czyli sprytne zarządzanie tym, co podajemy w prompcie.
Jakieś zewnętrzne pamięci dla A I, coś jak notatniki.
Tak, systemy pamięci agentowych jak AutoGen czy rozwiązania Anthropic próbuje się też integrować pamięć w samą architekturę modeli. To są wszystko kroki w tym kierunku.
A to podejście DeepMind? Wzmocnione dostrajanie. Brzmi ciekawie.
Augmented Fine-Tuning, tak, to jest bardzo obiecujące.
Zamiast uczyć model na suchych faktach.
Prosi się go, żeby sam najpierw wyciągnął wnioski.
Dokładnie. Żeby sam wygenerował jakieś powiązania, implikacje z tych danych i dopiero na tych syntetycznych, wygenerowanych przez siebie wnioskach model jest dostrajany.
I co to daje?
Wstępne wyniki pokazują, że to może prowadzić do znacznie lepszej generalizacji niż zwykłe dostrajanie, a jednocześnie być trwalsze niż uczenie w kontekście. Jakby połączenie zalet obu światów.
Czyli model mógłby, nie wiem, uczyć się w dzień, a w nocy przetwarzać i utrwalać tę wiedzę.
Coś w tym stylu. To otwiera naprawdę fascynujące perspektywy.
Zaczynamy widzieć też narzędzia, które idą w tę stronę. Wspomniałaś o Notebook L M od Google, które potrafi przetwarzać i syntetyzować informacje z dokumentów. To przecież też jest związane z pamięcią i rozumieniem.
Absolutnie. Albo inicjatywa Andrzeja Karpathego, który mówi o potrzebie tworzenia narzędzi A I wspierających ludzkość, pomagających nam się adaptować. To staje się palące, gdy pomyślimy o potencjalnym skoku możliwości A I właśnie po rozwiązaniu problemu pamięci.
Dobrze, to może spróbujmy podsumować. Co jest najważniejsze?
Kluczowa myśl jest taka. Następny naprawdę wielki skok w A I prawdopodobnie nie przyjdzie już tylko z większych modeli. Przyjdzie właśnie z rozwiązania problemu pamięci i ciągłego uczenia się.
I ten przełom może być...
Nagły.
Może być zaskakująco szybki i fundamentalnie zmienić to, jak postrzegamy i używamy A I. I to prowadzi do ostatniej myśli, trochę nawiązując do Karpathego. Skoro A I może zyskać tak potężne zdolności, trwałą pamięć, ciągłe samodoskonalenie.
Hmm. To jak my ludzie mamy zamiar z tym żyć? Jak zapewnić, że będziemy się rozwijać z A I, a nie tylko próbować ją dogonić?
Jak aktywnie kształtować tę przyszłość, żeby to było partnerstwo, a nie wyścig?
Właśnie. To jest pytanie, nad którym chyba wszyscy powinniśmy się zastanowić.
Z tą myślą zostawiamy naszych słuchaczy. Dziękujemy za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.